Cześć. Dobra. Jestem Mister Spokolo. No i co? Zaczynamy. No to dobra, jest na pięć full. Trzy pokojowo. Pokoju, pokoju. Mhm, mhm. Dobra, najpierw sobie ten drzewko wezmę, bo na razie nic nie mam. Wiecie dlaczego warto... Wiecie dlaczego warto znajdować sobie ten monster spawn? No bo w tych skrzynkach... Karnamy. No w skrzynkach są najczęściej przydatne rzeczy, ale mało. Najczęściej to jest ziarna kakao. No oczywiście ziarna kakao służą... To jest barwnik. Barwnik i... I, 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 i... I do ciastek. Wiem, wiem, będziecie pytać pewnie w komentarzach, dlaczego nie rozwaliłem ich domu. Bo tam był kamień. No ja wam powiem, że... A po co? Po co im niszczyć domy? Co? Niech mają sobie tam Zbyśki, kurde gargamele. Dobra, chyba tyle mi starczy. Odpalam Minecrafta i krzyczę wuju. Jakie mądre te gargamele, kurde, jeden ma taki dom, że chyba jeden metr kwadratowy. Przepraszam, sześcienny. Je, jeden klocek tu, jeden tu, jeden tu. Mhm. Czekajcie, jeszcze trzeci.
Co za gargamele. Kurde, dwa. Ty, a to nie jest cukiernik albo lekarz? Hm, dziwne. Dobra. Fajnie, żeby wygenerowała mi się taka fajna mapcia. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie pod sobą. Kiedyś, jeszcze jak nie nagrywałem filmu, kopię diamenty. Kopię, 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 kopię. Nagle, o! No, może lepiej będzie z góry. Weszła, a tu nagle lawa. Ja, ten, ten, a kurde, miałem już ten jeden diament i ekwipunek prawie pełny. O Jezu, jakie na ten. Po prostu miałem farta. Tak pomyślałem. Naprawdę farciarz. Mówię. No, pięć sztabek wezmę, a później ten. Oczywiście nie będę też nagrywał gry z innych filmików. Na przykład, jak znacie taką grę Operation Flashpoint Dragon Rising, jedynkę. Pewnie niektórzy znają, a pewnie inni nie. A dla tych, którzy nie wiedzą, skąd wziąć krzemień, to on jest w żwirze. Żwir. Pamiętajcie. Oczywiście to jest tam, tamto to jest taka chatka ten. Taka pobytowa. Oczywiście zbuduję sobie jakąś lepszą.
No bo nie chcę, żeby to wyglądało jakoś tak brzydko. Bo tutaj domy są naprawdę brzydkie. Nie, nie mogę na niego patrzeć, muszę go zrobić. Mm, co mi... Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, nie mam tyle desek. Zrobię te sztabki złota sobie. Siekierkę można też odwrotnie zrobić. W tą albo w tą. Znaczy to jest toporek. Oczywiście to nie są poradniki, jakbyście wiedzieli, tylko to są przygody z Minecrafta. Oczywiście poradników nie umiem robić. Znaczy umiem robić, nagrywać tak, ale nie, mm, nie lubię, nie, nie chce mi się robić poradników. Będziecie później się później pytać, dlaczego tak, a może, a dlaczego nie, tak. O, węgiel, węgiel. Jak gracie w Minecraft, to pamiętajcie, zawsze żeby mieć, zawsze żeby zostawiać cenniejsze rzeczy w magazynach. No bo patrzcie. Kiedyś tak mi się zdarzyło. Gram na survival. Pyk, idę, zeszłem tam w głąb ziemi. No i ten. Widzę, jest basen z lawą. Patrzę, a tu zombie. Nie wiem, skąd ten się wziął. Bo zombie nie są na takiej, mm, takich poziomach, a jednak trafił mi się zombie. Hmm, monster spawn. Hmm, ale fajowskie.
O, pierwsze kakałko. Zrobimy sobie kakao. Kakałko. No i ten. Gram. Nagle tu zombie. Nie miałem żadnego miecza, więc nawalałem go w kilofa. Kilof prawie rozwalony. Rozwaliłem sobie kilofa. I jeszcze zginąłem. Zginąłem. A miałem... Ile tam miałem mm, tych? Chyba z dwadzieścia jeden. Stali. I mówicie to mało, że to można odzyskać pewnie, tak mówi, myślicie. Ale nie, nie odzyskałem, bo, bo nie chciało mi się wracać. Dobrze, że miałem troszkę jeszcze w magazynie, moim takim prowizorycznym. Nie miałem desek, więc sobie ten, więc sobie tak yy, zrobiłem dół prowizorycznie i w nim schowałem rzecz. Dobra, na koniec jedenaście śnieżek. No i no, no to chyba koniec. Cześć!